Wiersz pod tytułem Spóźniony słowik. Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed dziewiątą miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a tu już po jedenastej i Słowika nie ma. Wszystko stygnie. Zupka z muszek na wieczornej rosie, sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku. A na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się coś zdarzyło? Może go napadli, szare piórka skrubali, srebrny głosik skradli. To skowronek z bandą skowroniątek. Piórka, głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik, poświstuje skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka, wybacz moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą.